Baby, do you love me? You can live with me in Italy. Lubię z rana lizać. Usiądź mi na twarzy i porozmawiajmy. Z takim fetyszem jeszcze nie miałem do czynienia. Yo! Większość ludzi pragnie poznać swoją drugą połówkę. Są też tacy ludzie, którzy wolą być samotni i bycie singlem jest im po prostu na rękę. Prawie każdy z nas znajduje swoją miłość podczas codziennych czynności, jak praca, szkoła, wspólne hobby, czy też natknięcie się na siebie w kolejce do wenerologa. Niektórzy jednak wyruszają na łowy swojej przyszłej miłości w internecie i wykupują sobie dostęp do portali randkowych, zamiast kupić sobie dobrej jakości dmuchaną lalę, ponieważ lepszy wróbel w garści niż dziesiątka na Tinderze. Ja jestem Dawid z kanału Co Ty Nie Powiesz. <laughs> Ja jestem Dawid z kanału Co Ty Nie Powiesz. A to są najlepsze akcje z portali randkowych. <laughs> No, nie ma co się śmiać. Bebzon podobny do mojego. Opis na Tinderze. Dyrygent 37. Właź pod bęben i graj na fujarze. <laughs> Muzykalny człowiek. Człowiek orkiestra. Ciekawe jak tam jego batuta. <laughs> Hej, wyślesz zdjęcia swojej pachy za pieniądze? Jako wieloletni użytkownik internetu dużo rzeczy już widziałem, ale z takim fetyszem jeszcze nie miałem do czynienia. Pacha. Jak się masz? Dobrze. Idziemy na randkę dziś wieczorem? Okej. Podaj adres, to zaraz będę.
Lipinki Łużyckie, Łączna 45.
Lipinki Łużyckie, Łączna 45. Styrta się pali, ktoś podpalił styrtę.
Styrta jest podpalona.
<laughs> Ja nie wiem, kto podpalił. Tutaj mamy konwersację żywcem wyjętą z OLX-a. Akurat jadę po małego, a potem do pana przyjadę. Okej, gotowe w słoiku. Jak będę już tam na miejscu, napiszę krewetki. Oki? Tak, dałem 5 krewetek, są jeszcze młode, 2 czerwone, 3 bezbarwne, jeden wielki <laughs> gnojojad. Jeden wielki <laughs> Jeden wielki glonojad, jeden maciupeńki, pełen zestaw, czyli chłop tam się umówili na odbiór jakichś rzeczy akwarystycznych. Przyjadę, będziemy gadać, idę po małego. I tutaj po kilku minutach. Powiem tak, moja też lubi trójkąt lub i od tyłu i do buzi, i ja też lubię od tyłu i do buzi. Nie chciałem gadać przed małym, lubisz takie coś, tylko się pytam, pozdrawiam. <laughs> Na OLX-ie, chłopcy. Macie rzeczy akwarystyczne, macie akwarium, hodujecie sobie tam krewetunie czy jakieś inne rybcie, pipcie. Piszecie sobie normalnie, już myślicie, że tam sprzedacie komuś, jakiemuś normalnemu koledze po fachu, który też interesuje się akwarystyką, a tu nagle wyskakuje wam typ: ej, a idziemy na trójkąt? Ja lubię od tyłu i moja kobieta też lubi od tyłu. <laughs> Niepojęte. Interesują cię faceci z dużymi p***ami? Rozumiem, że nie. To się dobrze składa. A masz ochotę na sok? Na soczek bardzo. To sok my cock. <laughs> Mógł się jeszcze zapytać, czy wie, co to ligma. <laughs> A pani wie, co to jest ligma?
Tutaj mamy jakąś konwersację z Włochem. I don't understand, honey. You can live with me in Italy. Wsadź ten makaron w dupsko and don't call me honey, creep. Okay, but if you let me put my your small... <laughs> Co do... Ja nie wiem, Włosi myślą, że wystarczy tylko, że są Włochami, to już będą rozmawiać z naszymi dupeczkami. Jest taki typ, co sobie ankiety robi po każdej randce z osobą spotkaną na Tinderze, robi sobie ankietę. I tu jest tak, imię kandydatki Klaudia, przechrzczona przeze mnie na feministka. Data i miejsce poznania 3 marca na Tinderze, czas trwania znajomości tydzień z jednym wyjściem. Co mnie na początku przyciągnęło? Ze zdjęć była naprawdę ładna i w moim typie. A co poszło nie tak? Zaprosiłem ją na obiad w restauracji. Podczas całego obiadu temat był tylko jeden: nierówności społeczne między kobietami i mężczyznami. Dziewczyna dosłownie wypominała mi wszystko, co my mężczyźni możemy, a kobiety nie mogą i że świat bez nas byłby lepszy. I się opisała jako niezależna kobieta, czego nigdy nie zapomnę. Jak się do mnie pruła, bo nie chciałem zapłacić jej za obiad. <laughs> Przepraszam bardzo. Skoro chciała równouprawnienia, mogła zapłacić, po połowie mogli się podzielić. Całą randkę przegadała o tym i widzowie moim zdaniem liczą się czyny, a nie słowa, więc powinna tutaj partycypować w zapłacie za ten rachunek. Co jeśli ją spotkam na ulicy? <laughs> Pytam, jak jej idzie na terapię u psychologa. <laughs> Got him! Tutaj ziomeczek stoi sobie nad morzem. Piotr, lat 33. Szukam fajnej, otwartej kobiety do związku. Jeśli chodzi o moje dotychczasowe kontakty z kobietami, jest naukowe określenie. Chujnia. <laughs> Z grzybnią i z patatajnią. Co, no, normalny człowiek stoi sobie tutaj morze, za nim w tle widać mewy, szum fal, no i w ogóle, no to jakoś kurczę stanął, jakby sobie lepiej stanął, to może by tego stanięcia coś wynikło. Marta 25. Tutaj widzę, ja mam bebzun, to nie będę tutaj jakoś się wyzłośliwiał za bardzo, nie? Ale zobaczymy, co ma w opisie. Nie oczekuję wiele. Proszę przynajmniej bądź umięśniony i przystojny. Nic, nic wielkiego. Mężczyzna zaczyna się od 190 centymetrów. Ale to wysokości czy długości, bo <laughs> jest precyzowane. Ja oczywiście łapię się w obydwu tych widełkach. Podróże małe i duże. Romantyczka. Nie piszę pierwsza. Zaskocz mnie. Ja nie wiem. Widać, że tam już trochę jest, ma tuszę jakąś na sobie, zbędny balast, ale oczywiście wymagania od mężczyzn wysoki, przystojny, umięśniony, wszystko git, a ona to oferuje od siebie nic. Znaczy nie wiem, romantyczka, więc może zrobić kolację przy świecach, gdzie zje. Ale taki mem mi przyszedł do głowy od razu, że kobiety na portalach randkowych Java. Ile masz wzrostu? <laughs> Donka, 35. Witam. Pisząc do mnie, zdajcie sobie sprawę, że ja nikogo nie szukam do związku. Portal randkowy. Szukam osoby, która mogłaby bezinteresownie wesprzeć mnie finansowo.
Znak czasów, signum temporis, moi widzowie, że Tinder się ma przerodzić u niektórych organizację charytatywną i tylko dlatego, że jest kobietą i ma 35 lat, to bezinteresownie proszę. To proszę sobie założyć zrzutkę albo wyjść sobie z kubełkiem, stanąć na ulicy i sobie po prośbie chodzić na wyrwę, jak to się mówi.
Daj no jeszcze 2 złote.
I sobie uzbierać. Chociaż w sumie wolny rynek. Dawid, czego się czepiasz? Nie wiem. Hej Basia, Joasia, Kasia, autokorekta. Chyba nie zrobiłem dobrego wrażenia. Cześć. Niestety spłata figle pretendentowi do roli chłopaka Kasi. Ale przynajmniej jakiś oryginalny wstęp, prawda? Coś oryginalniejszego. Uwaga, bo tutaj amator siadłych dziewczyn. Jesteś thick? Jestem ulana. Co? Jak to? <laughs> Jakby w sumie ktoś chciał tak przetłumaczyć, no to nawet by się trzymało jednej spójnej całości to wszystko. Sabina, 21 lat. Niektórzy mówią na mnie kociak, bo lubię z rana lizać jaj. Ale że sobie? Może to jest jakiś ladyboy. <laughs> Ladyboy. Tutaj mamy bardzo romantycznego Marcina. Marcin pisze do jakiejś niewiasty. Podaj snapa, z kam przy twoich typach. No i też może pogadamy, nie? Przy okazji. Ale first thing first, wiadomo, najpierw zrobi swoje, ale nie, dziewczyno, nie oszukuj się, nie pogadacie sobie, jak on zrobi to, co ma zrobić, to on już sobie ucieknie, nie będzie żadnej rozmowy, nie będzie tutaj happy endu, znaczy on będzie miał happy end przy tym robieniu swojej rzeczy, ale już nie, więcej od niego nie usłyszysz, także pilnuj się.
Sexy time.
Pilnuj swoich krągłości. Dominika, lat 23. Prawdziwy fan Bielawa Owls, zagorzała katoliczka. Lubię BDSM. Się tak trochę kłóci, bo jakby napisała, że ogólnie, że tylko katoliczka, to mogłaby jeszcze mieć takie poboczne hobby, ale jak tutaj stawiasz sobie w opisie, że zagorzała, no to już takie rzeczy myślę, że nie przystoją młodej damie i to się tak ze sobą trochę gryzie. Jak myślicie? Albo dajesz mi buziaka, albo walę. <laughs> Tutaj mamy jakieś takie terrorystyczne zapędy tego człowieka, z nim się nie negocjuje, bo albo spełniasz jego oczekiwania, albo tutaj wywinie ci taki numer na kamerce, że nie pozbierasz się do końca życia i tego widoku, co się zobaczy, to już się nie odzobaczy, tego widoku już się nie pozbędziesz, jak ci wystawi jakiegoś, to będzie jak scena z Obcego. Być może. W zależności od długości, grubości jego męskości. <laughs> Mi wisi taka lakrimoza mi się zrobiła.
Pan wyglądasz normalnie jak włoski lacrimozo.
Róża, lat 21. Szukam czegoś na jedną noc, ale zawsze może się przerodzić w coś więcej. Chcesz? Pisz. Chcesz miłości? Też możesz napisać. Pewnie.
Kurczę, dziewczyna widać, że i do tańca, i do różańca, prawda? No, miłość? Oczywiście. Ta druga rzecz? Jak najbardziej. Sean, o GG, tutaj na GG ktoś podrywa na GG, gadu gadu. Siema, kupię zdjęcia skarpetek za 9 zł 9 zdjęć. Jeżeli jesteś zainteresowana, to pisz. Takiego czegoś też, znaczy ja słyszałem o czymś takim, ale jeszcze nie widziałem. Chociaż dobry biznes, jakby ktoś chciał ode mnie, ja mogę za 50 groszy puścić. Jak będzie naprawdę jakiś twardy negocjator, to mogę nawet zejść do 35 groszy za jedno zdjęcie. Spoko, możemy się tak umówić. Mam dobry aparat, także jakość tych zdjęć będzie naprawdę top notch. Piękna sprawa. Pisz na mój numer GG, założę specjalnie dla ciebie, zboczeńcu. Łukasz, lat 40. Jeżeli nie akceptujesz mnie, jak jestem pijany, nie zasługujesz na mnie, jak jestem trzeźwy. Usiądź mi na twarzy i porozmawiajmy. To będzie taki bardziej monolog niż dialog, ponieważ jak mu usiądzie, no to ona będzie nawijać, a on będzie... Baseline. Mam dla ciebie biznesową propozycję. Złożysz mi szafę? Może. Dlaczego może? No bo to jakaś jednostronna ta propozycja biznesowa. A co ja za to dostanę? Zapytałabym, czego chcesz, ale chyba już wiem, co odpiszesz. Jestem nieprzewidywalny. No to co chcesz w zamian? Jeża. <laughs> Tak jest, dziewczyny. Każdy mężczyzna potrzebuje w życiu jeża. Jeż jest nieodłączną rzeczą dla każdego chłopaka zdrowego. Jeż. Jerzyk.
Pęknięty jeż, pęknięty jeż.
Aleksandra 26. Sama pomalowałam sobie pokój. Sama wyniosłam stare i wniosłam nowe meble na trzecie piętro. I sama te meble poskładałam. Tylko ty sobie sama nie zrobię. A co ty sobie, Aleksandro, myślisz? Że mężczyzna tylko jest do tego, żeby ci te robił? My też mamy swoje uczucia. Każdy mężczyzna od czasu do czasu potrzebuje sobie wnieść meble na trzecie piętro. To są męskie sprawy. Nie tylko jesteśmy od lizania. Jesteśmy też od składania. Dobrze? Spadaj. Poszukuję partnera na lekcję walca, nauka tańca. <laughs>
Zatańczymy sobie walca.
Poszukuję partnera na lekcję walca, nauka tańca od samych jego początków. Wymagania podstawowe, powyżej 1,80 m, silna konstytucja. Ale jaka konstytucja? <laughs> 3 maja? Tylko i wyłącznie przyjacielska relacja, po prostu świetna zabawa. Od ciebie zainteresowanie, znalezienie dobrego nauczyciela tańca, opłacenie naszych zajęć, no i oczywiście chęć nauki tańca. Oczywiście jakby się trafił człowiek, który nie miałby chęci nauki tańca, a miałby chęć na te pozostałe rzeczy, to też może opłacić, a ona sobie znajdzie jakiegoś innego, z którym będzie, jak jesteś kukoldem, to to jest opcja właśnie dla ciebie, proszę bardzo. Ode mnie. Wspaniały czas w towarzystwie pozytywnej, inteligentnej, kobiecej, pięknej kobiety. Jeżeli kogoś to nie przekonuje, to ja nie wiem, naprawdę, no nie wiem, to może jeszcze zaproponować. Jakby jeszcze jeża napisała, to bym był kupiony, mógłbym pomyśleć, nie? Nie ma jeża, nie ma lekcji walca, dobra? Gdzie jest jeż? Ja się pytam, gdzie jest jeż?
Pęknięty jeż, pęknięty jeż.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja na tę okoliczność przebrałem się za ruchacza, czyli za bardzo nie musiałem się stylizować. Jeżeli wyświetliłem się wam gdzieś w odmętach internetu bądź też na karcie subskrypcji, kliknęliście na mój film i zostaliście do tej pory, to wiedzcie, że dokonaliście prawidłowego wyboru. Legenda głosi, że zostawienie lajka pod tym filmem i zasubskrybowanie mojego kanału sprawią, że wasze DM-y napuchną od wiadomości pięknych, napalonych kobiet lub też przystojnych fuckboyów. Mówił do was Dawid z kanału takiego. Ja się z wami dowidzeniuję i jak zawsze I love you, baby.
Everything is better with you, baby. Do you love me? Baby, do you love me? Baby, do you love me tonight? Baby, do you need me? Baby, do you need me tonight? The weather was so beautiful in my village. I went for shopping and then when I was searching for the bread, the girl want to catch this bread and I catch this girl hand. And I look in her eyes and I saw the sparkles and the lights and everything. <coughs> I'm sorry. I try to share the story with you. And everything started to look so colorful and vivid. Everything was alright. So we went for the ice cream. And after that, I asked her again. Baby, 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 do you love me? Baby, do you want me? Baby, do you need me tonight? Oh yeah.